Siema, jesteśmy w Gdańsku, czekamy już na taksówkę. No, dzisiaj spełniam no takie największe swoje marzenia jak na razie, materialne. No i jestem naprawdę podekscytowany, już dwa razy byłem w toalecie. Mam na sobie moją starą bluzę. Sam nie wierzę, że to się dzieje. Nie sądziłem, że tak szybko nagram taki film. No, tyle wam powiem, jedźmy. O, ja widzę, że jest w ogóle przykryta z prezentem. To możliwe, że to jest moje auto, ale jaja. Jest, widać logo?
Widać logo.
Będę miał nowy samochód, nowe B M W. Wydaje mi się, że to jest mój samochód. No, jak tak, to mocne. <laughs> Ja.
No, bryła ta.
Ale cofnijmy się o jakiś rok wstecz. Byłem wtedy oglądać też B M K, ale inną niż tą, co finalnie wybrałem. Było to B M W cztery trzy zero i, które no jakoś mnie jednak nie przekonało. Postanowiłem się nim przejechać, a jak moje wrażenia? No, ma dwieście, no trochę gorzej niż, niż jeden trzy pięć, ale nie ciągnie aż tak jakoś mocno, nie? dwieście pięćdziesiąt i trzysta pięćdziesiąt newton, nie? To jest y, ten X-Rev i można inaczej też czuć, kurde, przyspieszenie. Nie sądziłem, że jeden trzy pięć jest tak bardzo szybsze niż to. Może też dlatego, że jest lżejsze i jest też mniejsze. Wróćmy teraz do teraźniejszości, bo jak można się domyśleć, zdecydowałem się na zakup zupełnie innego. Ej, a ja mówię tak, idę taki, kurde, ja po odbiór. Idziemy na samochody używane, bo tak naprawdę w rzeczywistości to, to nie jest nowe auto, bo to jest y, takie demo, że tam trzy i pół tysiąca kilometrów przebiegu ma, no, no więc to jest jako używane, nie? Traktowane. Za mną stoi mój samochód, mój nowy samochód, to jest w ogóle mega mocne. Przypomina mi się teraz w ogóle moment, kiedy wygrywałem B M K od Trąby. Ona też była pod taką płachtą i musieliśmy zgadywać, co to za auto, co to za auto. Ja wiem, co to jest za samochód, ale powiem wam szczerze, będzie ciekawie, bo ja nie widziałem tego samochodu nigdy na żywo. Oczywiście wiem, jaka to jest konfiguracja, wiem wszystko o tym aucie, ale nie widziałem. Jest to kolor z, indywidual taki i ten kolor kosztuje ponad siedemnaście tysięcy. W dalszej części filmu zobaczycie, że ten kolor długo tu nie pozostanie. No, ja bym go nie brał takiego drogiego, ale to ktoś tak skonfigurował. Mamy już kluczyki M. Kolorki M. I jest też karta w ogóle, ale i na aplikację. Nie muszę mieć w ogóle kluczyka, jak Tesla. Płachta zostaje ściągnięta. Ja w ogóle to jest takie dziwne uczucie, w ogóle yy, nie jestem w stanie opisać jakby, co ja teraz czuję. To jest jakieś takie wielkie podjaranie się, ogromne szczęście. Mordo, patrz.
Rośnie.
<laughs> Let's go! Kochani, oto moja nowa fura B M W M jeden trzy pięć i.
Big bands feeling generous. Got a big house, that's my preference. Sitting pretty at the top, Mount Everest.
R osiem Pro. Wloty. L E D y. Adaptacyjne. Tu jakieś kamery. Fotele sportowe. <laughs> Dziewiętnastki.
To do oklejki, wiadomo, to jest lipa. Felgi tu. Jo, dobra. O, mordzia, chodź tu. Szklany, szklany dach, człowieku. <laughs> Jak to wygląda? Te rury nie są takie złe w cały ten wydech. Wiesz, o co chodzi? Mhm. Śmieszne jest to, kochani, że Fausti ma w ogóle takie samo auto jak ja. Mam
No i to nie dało ci do myślenia, że to jest samochód dla kobiet, dwulitrowy, dla kobiet. No chyba że stary identyfikujesz się jako p***, to ci wybaczam. A myślę, że może tak być.
troszkę lepsze wyposażenie. Oho. Nie ma jednej rzeczy, tylko nie ma adaptacyjnego zawieszenia, czyli on się nie utwardza. I na przykład wydaje mi się, że pierwszą rzecz, którą chcę zobaczyć w tym aucie, to otworzę i uwaga. That is right. Po prostu się samo otwiera. Olej w bagażniku. Bierze olej. Kiedyś byłem z moim tatą na zakupie auta i powiedział mi, że jak w bagażniku jest olej, to nie kupujemy. Ja już kupiłem. No. Nie interesowałem się wcześniej hatchbackami, a hatchback dlatego, żeby mógł wejść tu Gengar. To jest bluza, którą kupiłem sobie za moją pierwszą zarobioną kasę. Hatchback dlatego, żeby mógł wejść tu Gengar. To
Gdzieś psa w bagażniku woził, czy co?
jest bluza, którą kupiłem sobie za moją pierwszą zarobioną kasę w ogóle z pracy. Pracowałem za pięć złotych za godzinę, czyli
A, no tak, i on chce wam pokazać, że pracował pięć złotych za, go, rodzi, za godzinę, uzbierał na prosto na klacie i krzywo na mordzie i teraz chciałby takie jakby odniesienie zrobić do tego, że kiedyś nie miał i ta bluza symbolizuje całą ciężką pracę, którą musiał wykonać, żeby być w tym miejscu, w którym jest obecnie. Okej.
pięć dni pracy, po, po dziesięć godzin, potrzebowałem, żeby kupić tę bluzę. Pojechałem do Lublina, do Prostoshopu i kupiłem tę bluzę. Ona już jest troszeczkę, widzicie, styrana. Potem, na której jeździłem na Uber Eats, we wszystkich moich pracach. Ta bluza po prostu jest przez całe moje życie. To jest naprawdę wzruszający moment y, dla mnie i chciałem też tobie po prostu dać takie coś, że nigdy bym się nie spodziewał, że ja w ogóle takie, powiedzmy, że nowe auto odbiorę z salonu w tak młodym wieku. Ja nie mam, nie mam jeszcze trzydziestu lat mimo wszystko, no nie jestem już taki całkiem młody. Dzięki tobie mam ten samochód, okej? Dzięki tobie, że ty to oglądasz teraz. I chciałem ci za to bardzo podziękować, ale ta bluza to nie wszystko. Słuchajcie, w tym szczególnym dniu nie mogło być ze mną Wiktorii, bo ma nagrywki na Gen Z, ale jest tutaj moja Passenger
Okay. To ewidentnie wysiadamy. Ewidentnie, k***a. Trzeba wysiąść. Trzeba wysiąść, rozchodzić, bo to się tak k***a też. No to wiecie, ja przed chwilą jadłem, k***a, to mi się nie przyjmie, nie? Ja już tutaj czuję, k***a, te konwulsje gastryczne.
Princess, moja Passenger Princess, dokładnie tak. Ja już nie zapraszam do B M W. Miejsce jest zajęte przez Wiktorię. Kocham cię. I przez pieska. A teraz wchodzimy do środka. Uwaga, pierwsze co rzuca mi się w oczy to to, że fotele są matowe. Znaczy, że nie jest y, zużyta. Ale kochani, no jest tu full, nie? Grzane siedzenia, grzana kierownica, sportowa skrzynia biegów, ale to wiadomo. Nagłośnienie topowe, Harman Kardon. O, marzyłem o tym całe życie. Ale kozak, dobra, zamykamy, tak? Automacik wreszcie, nie no, zajaweczka jest solidna. Oprócz nowego auta są też nowe, nowe akcesoria. Kupiłem po prostu sobie matę do bagażnika. No, dostałem rabat, to nie tak, że mnie już tak odkleiło, ale jak już mieć, to wiesz. No przecież to właśnie Lipa to tylko. Oraz dostałem solidną zniżkę, więc kupiłem sobie coś jeszcze. Oryginalny, słuchajcie, zapach B M W. sto złotych i tak za niego dałem. Za zapach, rozumiecie to? Normalna cena sto siedemdziesiąt. Auto kosztowało dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące, ale jako że to było demo i miało te trzy tysiące przebiegu, no to ja zapłaciłem dwieście dziesięć tysięcy. Bardzo dużo, wiem, ale to w leasing wzięte, to nie, że za gotówkę.
Kurwa, a tych złomów kurwa nie rabatują kurwa do dwustu tak od buta?
<laughs> Śmieszne, bo ten, on na sporcie z głośników pierdzi. Patrz. Podoba mi się w ogóle to, te wszystkie ekrany, to im się jaram, nie? Czysty silnik, umyty, także prawdopodobnie coś było grzebane. Nie ma... O, to jest. Miałem takie auto, jeździłem wcześniej taką B M ką i nigdy mi tu nie ładowało. Zobaczymy, czy ładuje. Powinno ładować. No patrz mi, on ma za dużo, na serio. Ale lipa. <laughs> Kurde. A ty masz mniejszy, pokaż swój, tak z ciekawości. O, media, tak, tu? No bo mnie interesuje ta muzyka, bo to jest dla mnie na przykład bardzo ważne. A za bardzo z tyłu, chyba. Zaraz to zmienimy. Za dużo góry, o, musimy to naprawić, uwaga. O, zmęczyło mnie to wszystko, muszę odpocząć. Z głośników. Tu nic nie kładziemy, bo to jest piano black. Nic tu nie kładziemy, dopóki nie będzie oklejone. Okej, pierwsza jazda, uważam na krawężnik. O, lusterko w dół schodzi, ale ja ogólnie nie jestem fanem tego rozwiązania, tak szczerze całkiem. A jak to? Co to ten G P S? O.
Możesz to wyłączyć kurwa głąbie jednym przyciskiem.
Na sporcie jest full. Nie no, idzie, no, to ma ogólnie cztery i pół sekundy setki jakoś. Ja se jadę człowieku nowym autem, to jest, to jest w ogóle jakieś niewiarygodne dla mnie, nie? Pierwsze tankowanie! Let's go! E pięć, E dziesięć i E pięć. Czy mogę to i to? No to ja wybieram tańsze, dziękuję.
Ty, co to jest?
A potem E, B W będziesz miał wydatki, czemu mi się psuje? Już kurwa stary, że kurwa tam ma dwulitrowy wyżyłowany silnik kurwa. Jeszcze go trzeba kurwa gównianą benzyną zajechać, nie?
Sachinek przesyła dziewięć złotych.
I tak koszt jazdy tym autem jest większy niż poprzedni, więc yy, mamy pełny bak yy, będzie, bo jest totalnie pusty. Zobaczymy, ile ma litrów i ile yy, wejdzie, za ile się płaci. sześć pięćdziesiąt. dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych kosztuje pełny bak tego samochodu. Zasięg czterysta sześćdziesiąt cztery kilometry. I mogę sobie tutaj odpalam mapkę. O, zobacz tu, jak fajnie mam. Jesteśmy w Gdańsku, więc jedziemy teraz do Kiza, kochani. Solidnie. Ej.
Moja pierwsza czapka Gucci.
I to jest ta legendarna czapka Gucci. Faktycznie obiecałeś mi i spełniłeś to, bo milion na koncie jest.
No tak.
<laughs> Milion to jest, kurde, na tym ubraniu chyba twoim.
No.
Uwaga, ale w ogóle mam, wiesz, jaki pomysł? Że ja to po prostu widzom, stary, tą czapkę przekażę w jakiś sposób. Ta czapka trafi dla was.
Coś szalonego będą musieli zrobić.
Wziąłem tą czapkę, stałem dosłownie chwilę, wróciłem do auta, tam... Chłopie, ja mam ten samochód.
Przepraszam, ale czy ja mogę proszę zdjęcie?
No, a załatwi mi, żebym nie, nie zapłacił mandatu.
Ile? sto pięćdziesiąt złotych! Unboxing zapachu. Jak to działa? U, o, o. Jak to ma funkcjonować? Nie mam to rzucić, przecież to będzie mi przeszkadzać tu. Chyba to, to nie do tego auta. Aha, albo to, albo to. Najlepiej by było to tu w dupce, a to tak się chyba w dupce po prostu. Nie jest to zapach nowego samochodu. Cytrynowy. Jak zapach od kibla. No, trochę tak. Ogólnie fajne, bo w ogóle tego nie widać tutaj praktycznie. To jakby to, że ono znika tutaj to. No to to chyba o to tu chodzi, nie?
Ja pierdolę.
Królem tutaj dogadaliśmy, jak chcę, żeby to mniej więcej wyglądało. Dogadaliśmy też temat oklejania wnęk, ale to wytłumaczę wam później.
Będzie zielony?
A teraz ostatni raz, zarówno wy, jak i ja, widzicie to auto w takiej formie.
Przemek zobaczy dopiero to auto w takiej pełnej okazałości, a ja sobie nagram teraz reakcję na tą folię. Mi Przemek pokazywał filmiki wcześniej, jak to wygląda na filmie, no ale ja na przykład w ogóle nigdy nie widziałam tego na żywo. No, jest mocna. Wiesz, co mi się w niej najbardziej podoba? Że ona jest matowa, satynowa.
Ja pierdolę.
Przed wami kilka przebitek, jak detailersi oklejają moją nową B M W.
Mini skirt on, take my body in glitter. Plat- platform sneakers, all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going.
A teraz czas, żeby pokazać wam moją reakcję na oklejoną furę. O, kompletnie inny samochód. Teraz mi się podoba. Wiecie, nie chcę tu robić takich reakcji, że wow, wow, nie chcę tak robić, bo wy nie lubicie tego overreactingów. Normalnie tak do tego podchodzę. Nie, no dobra, jest koniec. Faktycznie. Wow. I te felgi, o kurde, ale się błyszczą. Nówka opony, ale to już inna sprawa. Jest solidnie. Czarne lusterka. Nie, to jest w ogóle kompletnie inny samochód. Czekaj, muszę tył zobaczyć. Ciekaw jestem te, te lampy, jak poszły. O kurde. O, i te znaczki takie brzemione, a fajnie, to spoko to wygląda. To lepsze to niż ten. O, i dach cały czas. Aha, i tak jest zrobione, okej, czyli no to to fajne to, że y, w ten sposób. Ale ja widzę, on jest fajny, bo ma zupełnie inny, na przykład tutaj ma inny o, też odcień niż tu.
Pada.
Mieni się bardzo. Kochani, cała branżo, branżo oklejarska. Wiemy dobrze, my naprawdę wiemy, jak powinno się oklejać wnęki. Wnęki oklejamy tak, że ściągamy drzwi, jedne, drzwi drugie, bryt folii nakładamy, wycinamy dziurki. Oni to wszystko wiedzą. Naprawdę, nie musicie się martwić o to. Słuchajcie, moją decyzją, tylko i wyłącznie moją decyzją było to, żeby nie robić tego. Nie chciałem ściągania drzwi, żeby potem nie było problemów z gwarancją, jak coś by świszczało uszczelki. To była
Co ty pierdolisz, k***a?
Krajewska przesyła dziewięć złotych.
Co ty pierdolisz?
moja decyzja, tylko moja. I specjalnie to jakby sam z siebie poprosiłem
Sam się poprosiłeś, tak. Bo wcale nie jest tak, że za wnęki byś k***a czwórkę dopłacił.
chłopaków, żeby mi zrobili to w taki bardziej customowy sposób, czyli po prostu zakładkami. Ale mi to w ogóle nie przeszkadza, bo to są wnęki. Uwaga. Ej, ale kozak! To chłopie, to o tym mówiłeś, że tu? Stary, to w ogóle bym tylko tak robił, bez sensu.
I nie da się tego zrobić idealnie bez montażu, no ale wiadomo.
Ale nie, jest kozak. Faktycznie, tu widać ten, tu widać stary lakier, ale to jakby to jest nie problem, bo jak wchodzę, to... Nie, ale to czarny dach, kozak, ładnie się licuje z tym całym szyberdachem, ale te wnęki to jest ogólnie mocne, nie?
No ale trzeba było zrobić, przyznaj, nie? Ale dobra, czekaj, w środku przecież też było robione.
Zrobiliśmy ekran matową folią.
Ej, ale kozak nie ma
Nie no, ten samochód jest chyba dobrze oklejony, k***a, jak tak patrzę, nie? Więc no, ale to jakieś, jakieś bzdury p***oli o tym, k***a, żeby mu uszczelki, k***a, nie chwytały, jakby drzwi zdjęli. Więc no, ta folia jest obrzydliwa, k***a, i jest f***ska na maksa, nie? No k***a, większego gówna w postaci folii nie widziałem nigdy, ale samochód jest dobrze oklejony.
ma teraz tych śladów palca. Mega kozak.
Tunel środkowy też zabezpieczyliśmy, te pianobleki.
No i bardzo dobrze, ten piano black to już był porysowany. trzy tysiące przebiegów już porysowany. A czuję, ona, ma, ona jest taka fajna w dotyku, taka miękka jakby, że wiesz.
Mów.
Smooth, no. To jeszcze też nie jest faktycznie finalny wygląd tego auta, w ogóle te dokładki też mega dużo zrobią, nie? Mocne. W ogóle mam nowe felgi, to jest niesamowite, nowe.
No, no to Max Tonik wlatuje.
Chcę tobie podziękować za to wszystko. To jest tylko i wyłącznie twoja zasługa, że to się wszystko dzieje. Dobra, mówią wszyscy, że okej, moja ciężka praca, ble, ble, jaka to jest ciężka praca? Co to jest za ciężka praca pojechać gdzieś i nagrać? Dajcie spokój, nie gadajcie takich bzdur, to jest najłatwiejsza praca na świecie, bycie influencerem. Więc mówmy prawdę, ja jestem prawdziwy, więc tak, dziękuję tobie bardzo serdecznie. Jaram się przepotężnie, to było wielkie marzenie mieć takie auto. No i jak już podziękowałem widzowi, to mogę podziękować wam, detailersi, bo jesteście królami ciężkimi, to tyle powiem, nie?
No my dziękujemy za zaufanie.
Chciałem też autem pochwalić się Markowi Pro, czyli mojemu tacie.
O w mordę!
<laughs>
Ale fura. Kawał dobrej roboty odwali.
No więc jeszcze raz pokażę wam, co się zmieniło. Zmiana koloru całego auta razem z wnękami. Dach na czarno. Nowe felgi. Lampy zabezpieczone folią ochronną oraz lekko przyciemnione. Przyciemniony znaczek oraz czarny grill. Dokładki, wstawki, to wszystko na czarno. Wlew paliwa nawet w środku jest zaklejony. To są wariaci. Czarne emblematy. W tym aucie nie ma miejsca na chrom. Ach, zabezpieczone. <laughs> Chyba nie muszę wam mówić, jakiego koloru są lusterka, co? Wyświetlacz teraz jest matowy, nie łapie odcisków palców. A to przeklęte piano black też jest zabezpieczone, bo ciągle łapie rysy. A teraz już nie będzie. Back. Dach też jest czarny, tak jak reszta elementów w tym aucie. Jaram się tym też, że jesteście w ogóle z Rzeszowa. Co prawda nie jestem z Rzeszowa, ale mam tutaj dziadka, mam rodzinę, więc też czuję z tym miastem mm, takie koneksje fajne. Cieszę się,
Ty k***a, jaki ty patriota jesteś się, siebie zrobi.
że po prostu, tak szczerze, serio, że wam w sumie powierzyłem to auto, bo naprawdę jest to solidnie zrobione.
Wiesz, tutaj przyjeżdżają ludzie, żeby sobie samochód zrobić pod swoje gusta, nie? Taka to kompleksowa kustomizacja. Mówisz, co chcesz, my to robimy. No i teraz tak naprawdę masz taki produkt końcowy. Na razie.
Dzięki wielkie jeszcze raz, a my widzimy się już w Maxtonie.
Dzięki.
Lecimy.
No wiadomo, k***a, bo gdzie indziej można by było k***a za dziesięć złotych k***a kupić jakieś obrzydliwe, plastikowe k***a progi do tego samochodu, nie? No, te, no tego jeszcze w tym celowozie k***a brakowało, nie? Dokładek k***a z tej gówno firmy.
Maxton Design, czyli firma, która robi dokładki do samochodów. Jesteśmy dzień później, bo jestem totalnie niewyspany, bo załatwiałem mnóstwo rzeczy i po prostu zostawiam auto chłopakom. Pełen pakiet robimy. Ja biorę takie po prostu plastikowe, błyszczące dokładki. Są też wersje full carbon, no ale to już są w ogóle inne budżety, to już zostawmy, to już tyle pieniędzy to auto kosztowało, że odpuśćmy sobie. No to spotkałem się z które chcę, żeby były zrobione w aucie. Musiałem zostawić auto, ale od Maxton dostaliśmy samochód y, zastępczy.
To nie byle jaki.
I nie byle jaki, sportowy Fordzik. Ej. Normalny wydech. A to, zamykamy szyby, jedziemy. Trochę czasu minęło i wróciłem do firmy Maxton po odbiór auta. Widzę, że macie dużo tych aut firmowych, takich.
M cztery nam służą do projektów, czyli do tego, że skanujemy, potem testujemy na nich, one są cały czas na miejscu, więc możemy sobie tutaj kombinować, coś ulepszać.
Skanujecie sobie. Czyli po prostu kupujecie ten samochód tylko po to.
E, też między innymi.
Fajnie.
Po drugie po to, żeby się trochę pobawić.
Solidnie. Chwilę pooglądałem, co tam mają, ale głównie byłem ciekaw jednego. Dobra, zobaczmy. Eee, o kurde, ale ślicznie.
Babe, miss you every day. You like my oxygen. Make it seem like the barging down. Got my heart no barging in. From the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the show. Part two, we don't need no pause.
Tak szczerze, za to, co on odpalił z tym samochodem i za to, że zrobił z niego wóz leasing, bank powinien mu wypowiedzieć leasing, bo to tak nie powinno być.
Miniacok przesyła dziesięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
W ogóle się obraca, w ogóle mieni się cały, a w ogóle w tym oświetleniu jeszcze, ale kozak. Czyli mamy tak, boczną dokładeczkę. Ej, i naklejki są w ogóle żółte.
Tak, takie żółto-zielone dobraliśmy specjalnie do, do twojej folii.
Pasują, pięknie, dobra. Tu mamy dokładkę tylną, boczną i ten, okej, no zupełnie inaczej teraz to wygląda. Z tymi żebrykami, nie? To mamy w ogóle, okej, mamy to, to okej. I mamy bok i zaraz zobaczymy jeszcze przód. W sumie spoko, bo on nie wystaje tak bardzo dużo, ten, ten dokładka. I chciałem tak, że nie wystaje jakoś strasznie dużo. Będę mógł jakoś tam do tego garażu wjeżdżać w miarę.
To, to już wisi. Już, już, już jest.
Nie no, zupełnie inny samochód. Jest solidnie. Dziękuję Maxton Design za odpisywanie mi fury.
Przyjemność po naszej stronie.
<laughs> I zobaczcie, teraz, a teraz.
Co za gówno je.
To przecież to jest dwa inne samochody. <laughs> Ale fajne to zrobiliście. Mocne to jest. Szczerze powiem, tak całkiem szczerze, że nie chce mi się wierzyć, że to jest moje auto jakby, nie? Że jakby nie chce mi się wierzyć, że to jest moja własność. To mam takie, takie uczucie, że to jest tak piękne, że w ogóle rzecz nierealna, nie? Tak, tak, tak szczerze, nie? Boże, jak to wygląda. Ona jakaś taka teraz się szeroka zrobiła, ona nie była, nie wyglądała tak ten samochód. Kochani, zmieniłem jeszcze kierownicę, a właściwie to obszyłem ją i tutaj mamy perforowaną skórę, a tutaj mamy alkantarę, no i taki zielony jeszcze dodatek, zielona też nić. Do tego jest zmieniona blenda na karbonową, jest to prawdziwy karbon oraz zmienione są manetki tutaj na takie metalowo-karbonowe i patrzcie, wydaje fajny dźwięk, jak się zmienia. No i taka mała, duża zmiana, no bo w sumie ciągle patrzę na kierownicę i no to jest fajne.
Ej, to jest zupełnie inne auto.
Wow! Jaka limonka!
Uuu, mhm.
Zrobiłeś takiego Shreka? Ej, tak szczerze, myślałam, że będzie po prostu taki jak B M K. Ja jestem
Ale czemu k***a, czemu ludzie nie mówią prawdy? Czy może być tak, że ktoś powie, ale gówno, nie podoba mi się?
Jestem hejter trochę zielonego koloru, ale ładnie wygląda.
A,
Eee, satynka.
Bardzo fajny Przemuś.
Yeah.
Eee,
Ja jestem hejter trochę zielonego koloru, ale ładnie wygląda.
A.
Dobra, to wygląda, jakby to było jakieś, jakby to był jakiś dom rodzinny, a wiemy, że wujek Łuki z fusialką się rozstał. Czyż był tak zwany The Last One i Friz to wszystko nagrywał?
Eee, satynka.
Bardzo fajny Przemuś.
Ja ci kręcę.
To jest auto Faustyny, jakby była królową, jedną z królowych.
Dobrze to wygląda z tymi czarnymi dokładkami. Ej! Cześć, bracie!
Jest brat!
Złoty ma refleks taki.
Jakie felny ładne!
To jest za mocne, ej, zarąbiście wygląda. Wygląda mega drożej w ogóle. Nagle totalna zmiana wszystkiego.
Ty, no i piękne Japan Racingi, proszę ja ciebie.
Ta wygląda na dwadzieścia tysięcy.
dziewiętnaście, dziewiętnaście, kochany.
Ej, ale ten kolor jest zarąbisty.
Mówiłeś, że ty nigdy nie kupisz droższego auta, nigdy.
Tak, że to jest bez...
Ja będę swoją B M ką jeździł do końca życia.
No jeżdżę swoją B M ką do końca życia.
Nigdy mi nie odwali od kasy.
On nie odwali i nie będą miał takie odklejki, żeby kupować nowe auto, przecież to i tak jeździ, nie?
Tak. Tak.
A, to, fa to fajnie wnęki k***a ci ten. No, to nieźle ci okleili ten samochód. No, ja pierdolę, jak nas k***a chcieli zrobić. <laughs> Ja pierdolę.
To skiera, że to, że obszywałeś?
Obszyta, nowe te
Tu też, tu też wybitnie to wygląda.
Metalowe i tu jest karbon prawdziwy.
Jak ty możesz się to połapać? Przecież za dużo tych przycisków tu jest wszystkich.
Bardzo ładna kierownica, nawet jest tutaj wyścigowy paseczek. Brzmi jak takie normalne auto.
Wszystko tu, nie tak jak u Hani.
No nie. Oklejone są wnęki.
Kurde. Wiesz, że chciałam to sprawdzić? Czy oklejone są?
To jest moje miejsce, ale popatrz tutaj, tutaj nie.
No tu
Ale tu, nie. <laughs> Moje felgi bardziej pasują do twoich.
Twoje, twoje felgi są w ogóle lepsze niż moje, dużo, bo są też dwa razy droższe. Oprócz tego, że są całkowicie zniszczone, ale zobacz tył, bo tył się dużo różni. Zobacz jeszcze raz, jak miałeś, jak masz u siebie. Takie wiesz, Całkowicie zniszczone.
Co za felgi? Ładnie k***anty są przejechane. A skąd te felgi?
Ale zobacz tył, bo tył się dużo różni. Zobacz jeszcze raz, jak miałeś, jak masz u siebie. Takie wiesz, żeberka, nie?
O, ładne. Jakby w ogóle mega się jaram tym, że mamy to
Nie no, to jest, to jest mega mocne, nie?
Grill przepiękny, czarny, tamten srebrny był do dupy. Tutaj przyciemnione znaczki.
Turismo od tych złodziei, k***a, nie polecam. Nie kupujcie tam felg.
Na pięćdziesięciolecie B M W.
O kurde, no.
E, tutaj dokładeczki, dokładeczki, tak jest. Przemek, jakby ogromne gratulacje, że udało ci się ogarnąć furę marzeń, no zarąbiste.
Też nie było tego.
Gratulacje.
Gratulacje, uścisk dłoni. Bardzo To bardzo ładny kolor, o dziwo.
Dziękuję. Ja mam takie, że on sam hamuje, sam przyspiesza, a w korku jak stoję, patrz, jak w korku stoję, auto ruszy, to on rusza sam.
No. Chyba nie mam tego.
Sam rusza.
Ej, a, ale co, trzyma ci pas wtedy normalnie?
Yy, nie, no nie, pas nie.
właśnie Pasem kurz, wkurza mnie to trochę, że tak nie trzyma.
No, yy, twój też... Yy, nie, no nie, pas nie.
Właśnie Pasem kurz, wkurza mnie to trochę, że tak nie trzyma.
No, yy...
Że trzyma czy nie trzyma? Przecież to się tutaj k***a na przycisku wyłącza. Są jakieś te safe, coś tam k***a. Nie potraficie obsługiwać swoich samochodów, stary.
Yy, twój też skręca w prawo.
Twój też.
Już nie, bo opony wymieniłem, były opony lipne.
Co zrobiłeś?
Ja ci chcę pogratulować, bo to naprawdę Chłopak z Bieszczad takiego.
No, dziękuję. No i zwykły chłopak z Bieszczad. A teraz
To daje nadzieję, wiesz, mi.
Witam w rodzinie B M-ek.
No, a siema, to ja cię witam chyba, ja byłem pierwszy.
Nie, fajne, fajne autko. Gratulacje, Przemuś.
Dziękuję bardzo.
Piękne to autko.
A patrz, jakie hamulce.
Gratulacje, Przemola, gratulacje,
Dzięki, ale...
Fajnie, Przemu, gratulacje odklejki.
A dziękuję bardzo. Tam
Naprawdę e, robi wrażenie, fajnie wygląda.
Dobra, No. Ta folia zielona czy Fausti?
Twój całokształt, ty masz te czarne wszystkie wstawki. Fausti jeszcze nie, wydaje mi się,
Abyś Przemek przyjechał do mnie, bym ci powiedział, co sądzę na temat tego samochodu. Co prawda film byś miał osiemnaście plus, ale w końcu k***a ludzie by ci pisali plus jeden.
Że gdyby dodała jakieś dokładki, takie rzeczy.
Po to specjalnie pojechałem do Przemyśla.
Dokładnie.
trzysta kilometrów tylko po ten, po tę przewrotną naklejkę.
Tak, dokładnie, no aktualnie twoje, ale gdyby Fausti dopracowała swoje, no to byłyby na tym samym poziomie.
Co tu się dzieje?
Solidna bejca!
Co jest?
Tu się ewidentnie powodzi, kolego!
My nie możemy wyjść z auta, ale fajna. Wygląda kozacko, kolor.
Ej, to jest to samo auto co Fausti ma, nie?
Tak, a właśnie, która wam się bardziej podoba? Fausti czy moja?
Fausti. Mi ta.
Ja kocham maty, więc...
To jest satyna, ale to jest raz zielona, raz złota.
Chyba bardziej zielony, bo tamten jest za różowy.
Co oni z nią nagrywają, Bankbusa czy co?
Ej, fajny kolor.
no To jest ogólnie wersja taka jak ja miałem mój niebieski, tylko że zielony.
To tak.
Zaraz nie będzie tego.
A zobacz co jest z przodu.
Ty no, ładne autko. Solidne
To jest tak samo, nie? Jak na przykład ja też mam taki samochód, tylko że inny.
Auto, gratuluję.
A dziękuję bardzo.
Aż za bardzo młodzieżowe. <laughs> O, fajna, ale to y, poprzed... Ej, kurde, dobra. Wypierdziany już widać solidnie.
Przez Wiktorię, Passenger Princess.
Nisko, kurde, się siedzi fajnie, wyświetla się na...
Head up, tak, tak.
Ale gówno! Nie no, żartuję, ty! Ja też chcę to zrobić, ty!
Wnęki, no.
Ulala, żeś Wnęki zrobił!
Ty to zgaś!
Nie gaś, daj mi, daj mi daj Nie jadę nigdzie.
To będziesz jeździł.
A, dobrze, że nie odpali, bo kluczyk jest tu.
Fajnie.
Nawet dwa i pół koła kosztowała. Tak, tak, pachnie wszystko. to kluczyka, no, ale on nie chodzi.
No pokaż no pokaż!
To co... Nie, no nie...
No pokaż!
To nie ma sensu.
No daj,
Patrz, pięć tysięcy przebiegu, pięć czterysta.
No.
Chodź, chodź, już wystarczy, chodź.
daj, Daj, dam ci Zastaw, but
chodź, chodź. chodź, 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 bo kury ten. Nie, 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 nie daję nic.
daj No ja nie wysiadam.
Idziemy, chodź, chodź. Tyle.
No nie, ja to będę siedział.
Mogę cię przewieźć co najwyżej. No więc przewiozłem kostkę.
Przyjemnie, bardzo przyjemnie daje.
cztery na cztery, więc ładnie, ładnie się trzyma.
cztery na cztery, no. A ile ma koni? trzysta...
trzysta sześć.
Oj, mi jajka wgniotło.
Ale co jak pierdzi śmiesznie.
To z głośników?
Tak, no, tylko to z tyłu. Nagrałem też szybką reakcję Marka Pro na całe auto.
No, panie, fura piękna.
No i teraz będzie misja. Tego, słuchajcie, nie nagrałem wjazdu, ale to było, to była taka jaja z tym wjazdem tutaj do tego garażu, więc chociaż nagramy wyjazd przez przedni splitter, który założyliśmy. Nie da się normalnie wyjechać i wjechać z garażu podziemnego tego. Wjeżdżałem
O, serio? Będziesz musiał pod skosem jechać? Ale jaja.
tutaj tyłem i tak samo będziemy musieli wyjechać, że tyłem i na skoś. No i Ralfik tutaj razem z tatem będziecie patrzeć, żebym nie udupcył dokładki. Ja pierdzie... Dobra, ogólnie naprawdę mówcie jak coś, bo to będzie cyrk.
Patrz tam na ścianę.
No.
Gdzieś teraz. Ten kąt.
Uwaga.
Pomału, pomału.
No, no, już nawet palec.
Czekaj.
To, to już wisi.
Ty?
Już, już, już jest.
Tyle. No i li...
No i co teraz?
Jak ja zjadę, to urywam ją.
Nie, nie urwiesz. Delikatnie go
Nie, bo to dosłownie zahaczyłeś leciutko, nie?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie trze, nie trze.
Dobrze, jest okej.
Ale jak?
No, mimo wszystko może przodem?
No chłopie, jak?
No wygląda to lepiej chyba. Nie.
O!
Stop.
Słuchaj, Przemek, trzeba większy kąt. Jedź, jedź, jedź jeszcze. I, i dasz potem do mnie. Na razie jedź.
Teraz masz luz, dość spory.
Jest dobrze,
Jest dobrze, już poszło, już poszło.
jest dobrze.
Tak.
Dawaj, dawaj, jest dobrze, dawaj.
Tak.
Nie no, jakby kurwa urwał, jakby urwał tą dokładkę z Maxtona, przepierdolone, stary. Straciłby jakieś sześćdziesiąt złotych.
Tylko teraz tył, ale tył chyba jest okej, nie?
Nie, tył jest okej, ale patrz tam.
No dobra, dawaj, dawaj. Nie, tył jest okej.
Oj tam, jak zaje się trzyma i tak, sprawdzałam? Widzowie, tragedia, upierdoliła mi! Upierdoliła mi dokładkę, kurwa, za dwa tysiące euro, no! A, sześćdziesiąt złotych to gówno kosztuje, moja dwa tysiące euro kosztowała, no! Mi się nie tłumacz, że trzeba samemu było z klocków odebrać. Widzom się wytłumacz, oni będą musieli za to zapłacić. O, nie wierzę.
Dawaj, jedź, jedź.
Could be a Romeo, tell them boys back up. I ain't going nowhere. I'ma fuck that back up. Put it on your story so all your friends see it. Everyone can see it. Yeah. And we going and going and going. It's a good night. Baby, let it roll like the good times. Smoking and pouring, I'm focused on you, yeah. You can see it, everyone can see it.
No i tutaj ten film miał się zakończyć tak po prostu urywkiem. Ale kochani, nie. Jeszcze raz bardzo serdecznie chciałbym tobie, widzu, podziękować za
No ciężki pedofil ten samochód, tyle mam do powiedzenia.